Z kamerą Master T V gościliśmy w Turzych Rogach w gminie Łuków na podsumowaniu inwestycji, w ramach której przebudowano dziesięciokilometrowy odcinek drogi powiatowej oraz wybudowano nowe rondo.
Otwieramy dzisiaj oficjalnie rondo w Turzych Rogach, a w zasadzie to cały ciąg drogowy, ponad dziesięciokilometrowy odcinek drogi powiatowej łączącej Turze Rogi, Strzyżew, Zarzecz Łukowski, Kownatki. Inwestycja zrealizowana wspólnie przez Powiat Łukowski, Gminę Łuków, oczywiście na zasadach znanych, czyli my partycypowaliśmy w pięćdziesięciu procentach kosztów własnych. Cieszę się bardzo, bo ta droga wymagała już remontu. Niestety na tej drodze, może nie tu w Turzych Rogach, ale w Strzyżewie miały miejsce tragiczne zdarzenia. Teraz przebudowana szeroka droga jest o wiele bezpieczniejsza. I tutaj apel oczywiście ogromny, żeby użytkownicy tej drogi korzystali z niej rozsądnie, czyli w ramach przepisów. Bo to, że jest ona lepsza, to prowokuje czasami do niebezpiecznych zachowań. Ale cieszę się, że Rada Powiatu, Zarząd Powiatu Łukowskiego, Rada Gminy Łuków wspólnie dogadały się i podjęły decyzję o tej realizacji inwestycji. Poprawa bezpieczeństwa przede wszystkim dzieci, które uczęszczają do szkoły w Turzych Rogach, w Strzyżewie, w Zarzeczu, to było clue. I yy, cóż, pogratulować mieszkańcom tego, że mają nową drogę. Chociaż ulica Nowa Droga w Turzych Rogach już jest, ale nowa droga w sensie nowa droga powiatowa jest przebudowana. To cieszy i mam nadzieję, że w kolejnych latach kolejne inwestycje, między innymi tu na wschodnich terenach gminy, będziemy realizować razem z powiatem łukowskim.
Inwestycję prowadził Zarząd Dróg Powiatowych.
Te inwestycje wykonane właśnie, które teraz oddajemy, te całe ciągi drogowe, pięknie wpisują się w taki układ komunikacyjny dróg powiatu łukowskiego. Mamy tutaj bezpieczne skrzyżowanie w postaci ronda, tutaj nieopodal szkoła, przejścia. To wszystko sprawia, że możemy bezpiecznie poruszać się już po, po tych drogach. Oczywiście bezpiecznie, bo te nowe nawierzchnie stwarzają także takie potencjalne, potencjalną zachętę do szybszej jazdy, ale pamiętajmy zawsze o, o, o oznakowaniu, o obszarach zabudowanych i wtedy naprawdę te drogi będą bezpieczne.
Przebudowa dróg powiatowych na odcinkach Turze Rogi, Strzyżew, Zarzecz Łukowski, granica powiatu oraz Zarzecz Łukowski, Kownatki i budowa ronda kosztowało blisko dziesięć milionów złotych. sześć milionów złotych pochodziło z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, a pozostałą część pokryły po połowie władze gminy Łuków i powiatu łukowskiego.
Zawsze podkreślam, że bez udziału samorządów lokalnych też byśmy robili drogi, ale krócej. Nie w sensie czasowym, tylko w sensie długości. I teraz jeżeli na przykład tutaj pomyślimy nawet o dwudziestoprocentowym wkładzie samorządu gminnego, a kilometrów mamy dziesięć, więc od razu rachunek wychodzi prosty. Zrobilibyśmy osiem kilometrów a nie dziesięć, czyli te dwa kilometry z której strony trzeba by było ująć, a tak mamy piękny ciąg drogowy, albo powiem nawet przekornie, te dwa kilometry, które dołożyła gmina Łuków, to akurat wystarczyło na drogę od Zarzecza Łukowskiego do Kownatek, bo to jest akurat około, około dwóch kilometrów. Więc to chociażby naocznie pokazuje, że warto razem inwestować, warto razem decydować, bo to są wprawdzie drogi powiatowe, ale to mieszkańcy zgłaszają swoje potrzeby. Ja zawsze mówiłem, że jeżeli najpierw zrobimy te drogi zbiorcze, po których jeździ najwięcej mieszkańców powiatu, zajmiemy się w dalszej kolejności tymi drogami mniej ważnymi z punktu strategii rozwoju powiatu, czy z punktu w ogóle widzenia powiatu, ale bardzo ważnymi dla mieszkańców. Chociażby mieszkańcy potrzebują drogi do kościoła, do szkoły, do lekarza, a my staramy się zawsze wsłuchiwać w potrzeby mieszkańców i te drogi wykonywać.
Cieszę się jako ustawodawca, że ten program podany samorządowcom w ten sposób się materializuje i dzisiaj mamy, jesteśmy świadkami uroczystości, na której święcimy, otwieramy formalnie odcinek, który komunikuje zachodnią, wschodnią część gminy Łuków, jeżeli chodzi o komunikację. Jest tu rondo widoczne z tyłu, jest obwodnica miejscowości Turze Rogi i jest przebudowana droga powiatowa przez wieś Turze Rogi, Strzyżew aż do Kownatek. Także bardzo się cieszymy, że w tej części gminy właśnie mamy takie rozwiązania drogowe, które poprawiają bezpieczeństwo ruchu i służą, będą służyć wszystkim przejeżdżającym.
Władze powiatu łukowskiego przebudowały w mijającej kadencji już blisko sto sześćdziesiąt kilometrów dróg. Podsumowanie drogowych inwestycji ma odbyć się jesienią.
W październiku lub we wrześniu tego roku podsumujemy w powiecie te wszystkie nasze drogowe inwestycje. Zapraszamy Państwa, bo w każdej gminie coś robiliśmy. Dzięki dobrej współpracy z gminami, z samorządami gminnymi udało się zrobić więcej. To wszystko cieszy. W związku z tym podsumowanie we wrześniu i widzimy się na kolejnych inwestycjach.